Zanim jak w amerykańskim filmie rzucisz papiery na stół i zrezygnujesz z obecnej pracy, bo na przykład miałeś gorszy dzień, bo czara goryczy się przelała, bo coś tam, sprawdź, czy nie masz możliwości jednak pozostania w tej obecnej firmie. Na przykład jakiegoś awansu, porozmawiania z działem personalnym o przesunięciu do innego zespołu, o rozpoczęciu w ogóle swojej kariery w innym dziale, może o zdobyciu szkoleń, uprawnień, podyplomówki, zanim odejdziesz. Dlaczego? Dlatego, że wielu moich klientów przychodzi do mnie i mówi: mam dość, chcę już odejść, a ja pytam, no dobra, ale czy w ogóle rozmawiałeś o możliwościach, rozmawiałeś o tym, co ta firma obecna może ci dać? No i okazuje się, że nawet takiej próby nie było. I uwaga, nie mówię tutaj o tym, żeby zostawać na siłę, kiedy jesteś, nie wiem, gnębiony, jest mobbing albo naprawdę źle się czujesz, ale o tym, aby sprawdzić, czy wszystkie drzwi zostały otwarte, czy nie ma już innych możliwości. Gdyby problem był większy, gdybyś był zagubiony, to oczywiście zapraszam Cię, umów się ze mną na spotkanie z doradcą zawodowym. To spotkanie jest bezpłatne, a link do niego znajdziesz poniżej tego nagrania.